Cześć, witajcie, Dr. Light z tej strony. Dzisiaj taka krótka prezentacja oryginalnego reflektora do motocykla Ducati Diavel, LEDowego oczywiście. Tutaj właściciel wysłał do nas ten reflektor, głównie dlatego, aby go przyciemnić w środku, ponieważ bardzo nie podobał mu się oryginalny wygląd, taki bardzo, bardzo jasny, chromowany tego reflektora. Te wszystkie elementy były srebrne. Także to był jeden temat, a drugi, że reflektor tam miał jakieś delikatne uszkodzenia w postaci tutaj tego ucha. Ono było tak naprawdę byle jak przyspawane, także od razu odpadało. Tutaj z kablami był problem, bo generalnie jakiś tam rodzaj uszkodzenia był w tej lampie. No i prosił, żeby to także naprawić. Także reflektor został rozklejony. Nie było to proste z uwagi na to, że klej był dość twardy, no i kształt tego reflektora jest też bardzo taki niesprzyjający temu, ale tak jak widzicie, udało się to zrobić. No i przyciemniliśmy środek. Oryginalnie wszystkie te elementy były srebrne. Przemalowaliśmy tylko te oczywiście elementy, które mogliśmy, tak żeby ta lampa wciąż funkcjonowała. O ile tutaj te boczne postojówki praktycznie odbłyśników nie miały, także przemalowanie całego tutaj tego elementu nie było problemem, no to tak tutaj to drogowe światło oraz mijania na górze, no to tych luster już niestety przemalować się nie da, no bo to by po prostu przestało działać. Także elementy, które mogliśmy, czyli tutaj jak widzicie ramkę dookoła tutaj tego światła drogowego oraz ten pas na środku, ten pas to tak dorobiliśmy taką maskownicę tutaj na śrubkę, na torksa na środku. Wszystko jest w czarnym takiej czarnej strukturze, tak żeby tutaj jak najbardziej to przyciemnić. I dodatkowo, mam nadzieję, że znajdę jeszcze zdjęcie i wstawię gdzieś tutaj na filmie, zastosowaliśmy takie, trochę mi się tam lampa odbija, zastosowaliśmy takie specjalne takie przysłony. Ja to spróbuję może ustawić tak, żeby... No dobra, w każdym razie chodzi o to, że płytki, na których nadrukowane są diody, są białe. I teraz w tych lustrach po prostu odbijały się, o, te lustra mają tam takie miejsce wycięte, gdzie te diody wystają. Nie wiem, czy tutaj będzie to widoczne. I po prostu wystaje też kawałek tej płytki. I w tych lustrach odbija się, tak jak widzicie, o, te żółte elementy to są diody, a te całe takie czarne placki dookoła to jest już płytka, na której te diody są nalutowane i ona jest biała. I wtedy odbijało się to wszystko na biało, przez to no, bardzo rozjaśniało to te lustra. A my zastosowaliśmy tam taką membranę, Oczywiście z wyciętymi miejscami na diody, tak żeby ta płytka stała się czarna i teraz odbija się praktycznie tylko sama dioda, no której zasłonić się już oczywiście nie da, i ta czarna membrana, także z bliska może tego tak nie widać, ale z daleka efekt jest taki, że to lustro w większości kątów jest po prostu ciemne, ponieważ albo odbija się w niej dioda w tych lustrach, albo ta czarna membrana. No tutaj ewentualnie odbija się jeszcze samo drugie lustro, ponieważ jest ono tutaj tak dość niechlujnie napylone i no niestety przebija taki jasny plastik, no ale z tym niestety nic nie da się zrobić, więc no tak już musi zostać, ale generalnie reflektor jest nieporównywalnie ciemniejszy w stosunku do oryginału. Oryginał po prostu aż bił po oczach, a tutaj mamy jednak te ciemne elementy, te wstawki, także on, tak jak widzicie, jest praktycznie całkowicie ciemny, tylko te lustra odbijają nam delikatnie diody oraz same od siebie się trochę odbijają. Także myślę, że efekt jest zadowalający i o to chodziło. Taki krótki film prezentujący tylko, co tutaj udało się zrobić. To by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.